Nowe, jadowite i agresywne pająki w Polsce oraz najgroźniejszy polski pająk, który gryzie tylko w nocy. Czy to prawda, czy to brednie? Przekonajmy się. Dzień dobry drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku skomentujemy sobie dwa artykuły, które ukazały się dziewiętnastego grudnia, czyli kilka dni temu, i artykuły te traktują, a jakże, o pająkach. Oba wpisy ukazały się na portalu Planeta i wyszły spod ręki pana Wojciecha Kozickiego. No i zobaczymy, co pan Wojciech tam ciekawego napisał. Postaram się dla was przeanalizować całe artykuły i sprostować kilka nieścisłości. A w ramach ogłoszeń parafialnych bardzo serdecznie zapraszam was na kolejny event Zooexotyka, który odbędzie się piątego stycznia w Warszawie. Dodatkowo z kodem, który widzicie właśnie na ekranie, przez całe święta można kupić bilety o pięćdziesiąt procent taniej. Link do wydarzenia i biletów zostawiam wam w opisie filmu i już nie przeszkadzam. Na wstępie należy wspomnieć, że oba artykuły opisują takie dość medialne i znane ogółowi pająki, o których dość często jest głośno. A mam tu na myśli oczywiście sieciarza jaskiniowego, niekiedy uznawanego najbardziej jadowitym i groźnym polskim pająkiem, oraz oczywiście tarantulę ukraińską, o której już od lat krążą pogłoski, że pojawiła się w południowo-wschodniej Polsce. Zacznijmy od tego pierwszego. Najgroźniejszy polski pająk, jadowity, gryzie w nocy i wielkie foto sieciarza jaskiniowego, czyli Meta Menardi. Moi drodzy, o tym pająku, czyli o Meta Menardi, czyli o sieciarzu jaskiniowym, nagrywałem w tym roku chyba dwa odcinki. Były odcinki z poszukiwania, były odcinki ze znajdowania i były odcinki o samym tym gatunku przedstawiające ogólne informacje. No i teraz, w sumie nie wiem dlaczego teraz, bo mamy grudzień i to taki srogi grudzień, zaraz święta. Właśnie pan Wojciech zdecydował, że czas napisać o pająkach i trochę postraszyć ludzi. Jadowite pająki w Polsce. Na czele tej listy bezkonkurencyjnie plasuje się sieciarz jaskiniowy. Jest to pierwsze zdanie opisujące właśnie wpis o sieciarzu i to zdanie już jest nieprawdziwe. Nie od dziś wiadomo, że wszystkie doniesienia o rzekomej sile jadu tego oto sieciarza jaskiniowego to jest wierutna bzdura. W internecie jest bardzo niewiele informacji na temat skutków ukąszeń, natomiast czytałem jeden raport ukąszenia, który stwierdzał, że w zasadzie nic się po takim ukąszeniu nie dzieje poza małą opuchlizną palca i takim swędzeniem. Zatem naprawdę nie wiem, dlaczego akurat padło na sieciarza jaskiniowego, ale to jest to, co mówiłem też kiedyś i to mówiłem wielokrotnie. Sieciarz jaskiniowy nie ma nic do najbardziej jadowitego polskiego pająka. Należy on do rodziny kwadratnikowatych, która to rodzina pająków składa się z pająków o raczej słabym jadzie, więc też nie widzę powodu, dlaczego ten jad miałby mieć dość silny. Gdyby się zastanowić, to mogłoby mieć to jakieś uzasadnienie, jako że sieciarze jaskiniowe, jak sama nazwa wskazuje, żyją w jaskiniach, ale nie tylko, bo na przykład też w piwnicach, bo w zamkach, gdzie też swoje sieciarze znalazłem, i w tego typu ciemnych oraz wilgotnych miejscach, gdzie temperatura raczej nie przekracza dziesięć do piętnastu stopni Celsjusza. I ktoś mógłby zaspekulować, że sieciarze mogły wykształcić bardzo silny jad, ponieważ tam jest niedobór pożywienia i jeżeli jakieś pożywienie się trafi, to ono musi zostać jak najszybciej Zabite przez pająka, żeby mogło zostać skonsumowane. Także takie pająki nie powinny mieć opcji, żeby ich ofiara uciekła. Ale tak jak mówię, nie ma absolutnie żadnych dowodów naukowych, żadnych opracowań porównujących jady polskich pająków i stwierdzających, że tak, jad sieciarza jest najsilniejszy. Nie ma czegoś takiego i dopóki czegoś takiego nie będzie, to nie ma sensu straszyć ludzi tym pająkiem, bo to się po prostu nie trzyma kupy, potem te pająki są zabijane, bo ludzie się ich boją. To najgroźniejszy polski pająk, wyjątkowo duży i przerażający. Jak bardzo jest jadowity i czy ugryzienie tego pająka może być śmiertelne. Klasyczny, dramatyczny wstęp, zobaczmy, co jest dalej. Sieciarz jaskiniowy, Meta Menardi European Cave Spider, to najgroźniejszy pająk w Polsce. To zdanie jest najbardziej bezsensowne w tym całym artykule, bo nie jest skonstruowane jak pytanie, a na końcu jest znak zapytania. Ja nie wiem, jak ja mam to czytać i nie wiem, kto dał ten artykuł do publikacji, ale trochę dał ciała. Przypominamy, że w Polsce żyje około osiemset gatunków pająków. Są to między innymi ogromny tygrzyk paskowany, słynny pająk krzyżak, kątnik domowy, wilczy pająk czy domowy zyzuś tłuścioch. Jednak sieciarze jaskiniowe są bezkonkurencyjne i deklasują pajęczą konkurencję. No dobra, ale pod jakim względem? Bo już wiemy, że pod kątem jadu nie. Nie są też największymi polskimi pająkami, nie są też najrzadszymi polskimi pająkami, ani najpospolitszymi. Więc w czym deklasują inne pająki? Bo nie czaję. Jak bardzo są to pająki jadowite i niebezpieczne? To jest pytanie stawiane już po raz chyba drugi w tym artykule i spoiler, nie dowiemy się, jak bardzo są jadowite i niebezpieczne. Sieciarze jaskiniowe wiele źródeł definiuje jako najbardziej jadowite polskie pająki. Super! I wszystkie te źródła nie mają nic wspólnego ze źródłami naukowymi, więc w zasadzie są do wywalenia. I to jest kolejne źródło, które powiela tamte informacje i też jest do wywalenia. Nie ma takich informacji. To wszystko są niesprawdzone informacje, to wszystko jest rozdmuchane przez właśnie media, które demonizują tego sieciarza jaskiniowego i tyle. Ten przedstawiciel rodziny kwadratnikowatych jest w stanie swoimi szczękoczułkami wyposażonymi w zęby przegryźć skórę człowieka. O Jezus.
Boże, czy ty to widzisz?
Dobrze, zacznijmy od tego, że owszem, jest to pająk z rodziny kwadratnikowatych, że owszem, ma szczękoczułki, ale te szczękoczułki bynajmniej nie są wyposażone w zęby, chyba że autor miał na myśli zęby heliceralne, które owszem występują u pająków, ale wątpię. Natomiast to, czym gryzą pająki, są to pazury jadowe, a nie zęby. To jest raz. I tak, ze względu na wielkość tego pająka, oczywiście jest on w stanie się przebić przez skórę człowieka, co jest dość normalne przy takiej wielkości. Spokojnie, daleko mu do zabójczych pająków, atraksów, czarnej wdowy i wałęsaka brazylijskiego, został jednak wybrany europejskim pająkiem roku dwa tysiące dwunastego w ramach konkursu organizowanego przez European Society of Arachnology. To wyróżnienie się tym pająkom po prostu należy. No fakt, pająk jest duży, pająk jest piękny, pająki te występują w dość ciekawym środowisku i faktycznie w pełni zasłużył na bycie europejskim pająkiem roku dwa tysiące dwunastego, ale to nie ma nic wspólnego z tym, że jego jad jest jakiś super zabójczy i jego ugryzienie może zaszkodzić człowiekowi. Czy jad tego pająka jest zabójczy?
Tak, oczywiście. Tak jak jad każdego pająka, ten jad działa bardzo silnie na inne bezkręgowce, czyli na przykład owady, czyli na przykład pajęczaki, czy inne stawonogi, które są naturalnym pożywieniem tego pająka i ten jad musi być dla nich zabójczy, żeby pająk był w stanie na nie polować i potem je zjadać. Dalej mamy kilka kolejnych bezsensownych zdań w stylu: pająki w domu was przerażają, gdyby w mieszkaniu pojawił się sieciarz jaskiniowy, pewnie włosy stanęłyby wam dęba. I to jest dyskryminacja osób łysych, takich jak ja, bo mi na przykład nie stanęłyby dęba. Sieciarz jaskiniowy konstruuje pajęcze sieci o szerokości od dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów. Samice tych pająków osiągają od dziesięciu i pół do siedemnastu milimetrów długości ciała. Yy, to jest fakt. Samice są dość spore, szczególnie takie duże, wyrośnięte przed złożeniem kokonu. No to są już takie, powiedzmy, duże, bulwiaste pająki, które jeżeli je zobaczymy, bardzo polecam wam chociażby przejażdżki po różnych zamkach po Polsce i tam w podzamczach możecie zobaczyć właśnie dużo takich sieciarzy jaskiniowych, bardzo nabitych, no i robią wrażenie, to trzeba przyznać. W miejscach zamieszkiwanych przez te pająki znajdujemy charakterystyczne duże białe kokony, w których samica pająka składa czterysta do pięciuset jaj. Sieciarz jaskiniowy to pająk aktywny głównie w nocy, więc trudno się na niego natknąć. Cóż, z tą aktywnością w nocy też bym trochę spekulował, ponieważ jeżeli pamiętacie moje odcinki z szukania sieciarza jaskiniowego, to ja do zamku, do którego pojechałem, udałem się za dnia i sieciarzy napotkałem kilkadziesiąt. Zatem ze względu na środowisko, w którym żyją, czyli jaskinie, czyli właśnie podzamcza, piwnice i tak dalej, gdzie zawsze jest ciemno, to nie ma dla nich znaczenia, jaka jest pora dnia. Tam są zawsze bardzo podobne warunki, czy to dzień, czy to noc, czy to zima, jesień, wiosna, lato. I to jest trochę nieprawda, że one polują w nocy. Ich cykl aktywności składa się na praktycznie całą dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Sieciarze jaskiniowe to pająki powolne, kiepsko radzące sobie z polowaniem. To jest również wierutna bzdura, ponieważ pająki właśnie z rodzaju meta, czyli między innymi sieciarz jaskiniowy, znane są z tego, że są świetnymi łowcami i co więcej, to gdzie żyją potwierdza tylko tezę o tym, że są świetnymi łowcami. No jak wiemy, w jaskiniach jest niewiele pożywienia, zatem sieciarze muszą sobie jakoś radzić. I tutaj po pierwsze, one polują na sieci, czyli jeżeli jakiś mały latający owad, czy jakiś inny chodzący owad wpadnie w ich sieć, no to sieciarz go myk, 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 zawija i zjada, ale również sieciarze znane są z tego, że one aktywnie potrafią polować na owady, czy też inne stawonogi przechadzające się obok ich sieci. Czyli mają do dyspozycji kilka różnych technik polowania i te techniki wykorzystują. I jeżeli ktoś mi tutaj pisze, że y, kiepsko radzi sobie z polowaniem, no to, no to to jest po prostu bez sensu, tak? Jak podkreślają Lasy Państwowe, sieciarze jaskiniowe to pająki pożyteczne. Co jest prawdą, każdy pająk jest pożyteczny, pająki regulują istnienie innych różnych owadów, które my często w ogóle postrzegamy jako dużo bardziej upierdliwe niż pająki, czyli na przykład komary, na przykład różne pluskwiaki, na przykład różne muchówki i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, jeśli mamy te pająki w domu, to oznacza, że jest on wolny od chemikaliów, na które te pająki są szczególnie wrażliwe. Tutaj może nie będę się jakoś wymądrzał, bo nie znam potwierdzenia, natomiast faktycznie, jeżeli pająki żyją w takich, a nie innych miejscach, które nie są dotykane chemikaliami, to one Mogą być wrażliwe na różne właśnie chemiczne zmiany otoczenia, które mogą niekorzystnie wpływać na ich istnienie. Ugryzienie pająka takiego jak sieciarz jaskiniowy dla człowieka nie jest śmiertelne, ale powoduje silny ból, swędzenie i opuchliznę. Objawy ugryzienia pająka powinny ustąpić w ciągu doby. Ukąszenie sieciarza jaskiniowego można porównać do użądlenia przez pszczołę. Jak dodaje Onet, większość osób odczuje ból porównywalny do ukąszenia przez szerszenia. Raport z ukąszenia, który czytałem, nie potwierdza tego, co tutaj jest napisane, to znaczy z tym ugryzieniem szerszenia, bardziej pszczoły. Natomiast no, na pewno nie będzie to przyjemne, tak? Jednak pająk yy, wgryza nam się w skórę, robi dwie dziurki swoimi pazurami jadowymi, potem wpuszcza jad, który, jak miałbym strzelać, zawiera acetylocholinę, czyli taki środek chemiczny, który powoduje u nas ból. Taki sam składnik na przykład mają osy czy właśnie szerszenie, to dlatego użądlenie tak bardzo boli. Ale z tą acetylocholiną to jest tylko i wyłącznie strzał, musiałbym to potwierdzić. No i dobre chociaż, że wskazane jest, że jad tego pająka nie zabije człowieka, bo tak faktycznie jest. No może być jakaś opuchlizna i tyle. Co ważne, ugryzienia sieciarza jaskiniowego powinni obawiać się alergicy, osoby starsze i dzieci. W tych grupach ryzyka jad pająka może spowodować takie konsekwencje zdrowotne, jak na przykład problemy z oddychaniem i opuchlizna szyi. Należy wówczas natychmiast wezwać karetkę. Uczulenie na jad pająka może powodować nawet wstrząs anafilaktyczny zagrażający życiu. Co do tego całego uczulenia, to u pająków tak zwanych wyższych, czyli nie ptaszników, które są bardzo prymitywne, faktycznie wydaje mi się, że może występować jakaś tam reakcja alergiczna właśnie na to ugryzienie i na sam jad. Natomiast szczerze, co do sieciarza jaskiniowego, ani razu nie słyszałem o żadnym przypadku, żeby ten jad wywołał reakcję alergiczną. Także jeżeli ktoś miał tę nieprzyjemność bycia ugryzionym przez konkretnie ten gatunek pająka i potem odczuł coś, to dajcie mi znać w komentarzach, to będzie potwierdzenie, że faktycznie taka reakcja alergiczna może wystąpić i nawet może prowadzić do bardzo poważnych konsekwencji. Jeżeli miałbym oceniać cały artykuł, to dałbym takie trzy na dziesięć ze względu na demonizujący styl oraz fakt, że informacje, które zostały przedstawione, są w sporej części niesprawdzone i po prostu nieprawdziwe. A jeżeli oczekujecie więcej newsów ze świata zwierząt z moim oraz nie tylko moim komentarzem, to bardzo serdecznie zapraszam Was na Veno T V, gdzie regularnie razem z Bartkiem z Brodatych Gadów publikujemy tak zwane Veno Newsy. Link znajdziecie w opisie. Pyk. Czas na drugi artykuł, tym razem o słynnej tarantuli ukraińskiej, autorstwa również pana Wojciecha i który okazał się dokładnie tego samego dnia, tylko dosłownie pięć godzin wcześniej. Nowe pająki w Polsce. Nie dotykać. Jadowite i agresywne. Straszne. Pająki w Polsce. Lista jadowitych pająków na terytorium Polski powiększyła się o nowy gatunek. Tarantula ukraińska, Lycosa singoriensis, tak zwana rosyjska tarantula, pojawiła się w polskich lasach w Bieszczadach. Czy te pająki są niebezpieczne dla człowieka, czy mają coś wspólnego z ptasznikami? Dużo pytań i dużo ciekawych stwierdzeń, z których najciekawsze jest to. Lista jadowitych pająków na terytorium Polski powiększyła się o jeden gatunek. I to jest o tyle zabawne, że dosłownie chwilę później w tym artykule przeczytamy, że tarantula ukraińska pojawiła się w Polsce. Są to kolejne doniesienia, choć oficjalnie tego nie potwierdzono. Więc autor sam sobie zaprzeczył. Rozumiecie to? Jeszcze raz.
Nie ma do tej pory żadnych potwierdzonych stanowisk Lycosa singoriensis w Polsce. Rozmawiałem na ten temat z bardzo wieloma osobami, które naukowo zajmują się pająkami i poza jednym, jedynym okazem, który został najprawdopodobniej zawleczony i przytargany na teren Polski i po prostu znaleziony w jakichś tam roślinach, to nie znaleziono żadnych potwierdzonych stanowisk tego pająka na terenie naszego kraju, czy to w Bieszczadach, czy w jakichkolwiek innych górach. I tak, dostałem od Was wiele informacji, że ktoś znalazł takiego pająka, to znaczy tarantulę ukraińską, i zawsze, ale to absolutnie zawsze to okazywał się jakiś inny pająk z rodziny Lycosidae, czyli pogońcowatych, do których również tarantula należy. Albo był to jakiś wilkosz, albo był to wałęsak pospolity, albo też były to pająki z rodzaju Arctosa, czyli po polsku wymyk, które również są duże, które występują na takich kamienistych brzegach rzek. I tak, z tymi pająkami też można to pomylić. I nawet na logikę, jeśli się zastanowimy, że ilość informacji i ilość takich doniesień o tym pająku jest zatrważająca, a fotki nie ma ani jednej, no to to jest wniosek prosty, że po prostu tego pająka jeszcze nie znaleziono. Naukowcy cały czas szukają, być może się tak stanie, być może nie, że tego pająka odnajdziemy w Polsce. Jaki ja miałbym strzelać, raczej bym powiedział, że nie i mam na to kilka argumentów. Yy, natomiast, tak jak mówię, póki co nie ma oficjalnych doniesień, więc ten pająk nie może zostać dopisany do krajowej arachnofauny. To największy gatunek pająka w Europie Środkowej, dorastający do czterdziestu do pięćdziesięciu milimetrów. I teraz pytanie, z rozstawem czy bez rozstawu? Czy chodzi o samo ciałko? Rosyjskie tarantule ważą od dwa i sześć do siedmiu gramów. Zdecydowanie to pająk większy niż nasz tygrzyk paskowany, bagnik czy kątnik domowy. To nie ulega wątpliwości. Tarantula ukraińska jest większa niż każdy nasz rodzimy pająk. Proste. To obecnie największy i najgroźniejszy pająk w Polsce. I znowu jest to samo. Stwierdzenie ze znakiem zapytania na końcu. Bez sensu. To fakt. Pająk taki jak tarantula ukraińska wygląda groźnie. Ma parę gruczołów jadowych, grube odnóża i masywne szczękoczułki. Czy wygląda groźnie? Nie powiedziałbym, raczej wygląda dość uroczo. Natomiast fakt faktem, pająki te mają grube odnóża, mają potężne szczękoczułki, no i tym samym potrafią dość boleśnie ugryźć. Żyje w norach wyłożonych pajęczą nicią, oprzęt, niczym bestia w swoim leżu. To tam zaciąga upolowane ofiary. Te pająki często mylone są z wymykami szarawymi lub ptasznikami. No tak, tutaj wiem, że są takie pomyłki, natomiast ptaszniki to jest co innego i tarantule to jest co innego. I teraz pora na najzabawniejszy fragment i nie bez przyczyny o tarantuli ukraińskiej mówię po sieciarzu jaskiniowym. Czajcie to. Przypominamy, że w Polsce żyje około osiemset gatunków pająków. Są to między innymi ogromny sieciarz jaskiniowy, domowy zyzuś tłuścioch czy kolczak zbrojny. Najbardziej jadowity polski pająk. A dosłownie pięć godzin później ten sam gość w innym artykule mówi, że sieciarz jaskiniowy to jest najgroźniejszy polski pająk, nie? No te artykuły nie trzymają się kupy kompletnie. Oczywiście, są to pająki jadowite, ale spokojnie, yy, jeśli nie macie alergii na ugryzienie pająka, żaden z nich nie stanowi niebezpieczeństwa. Z tym oczywiście, że są to pająki jadowite, też bym tak nie wybiegał, ponieważ jak wiemy w Polsce występują trzy gatunki pająków, które kompletnie jadu nie posiadają. Wszystkie należą do rodziny Uloboridae, czyli koliściakowatych i o tych pająkach również nagrywałem film. Tutaj macie gdzieś odnośnik, więc owszem, zdecydowana większość pająków ma jad, ale nie wszystkie. Doktor habilitowany Piotr Bębas z Wydziału Biologii U W w rozmowie z Tok F M potwierdził, że od kilku lat pojawiają się doniesienia o tarantulach ukraińskich w Polsce, głównie na terenie południowo-wschodnich naszego kraju, w tym w Bieszczadach. I owszem, te doniesienia się pojawiają, ale to jest to, co mówiłem wcześniej. Te doniesienia zazwyczaj oparte są na spotkaniach z innymi gatunkami pająków, a nie z Lycosa singoriensis. I faktem jest, że pająki te zwiększają swój zasięg występowania, między innymi możemy je spotkać na Węgrzech, między innymi możemy je spotkać w Austrii, w dorzeczu Dniepru i tak dalej, ale nic nie wskazuje na to, żeby one faktycznie pojawiły się w Polsce, ze względu na to, że one mają dość spore problemy z przemieszczaniem się na duże odległości, no bo nie potrafią latać, chwała Bogu, nie potrafią też jakoś bardzo szybko biegać, a jednak naturalna bariera, jaką są góry, jest czasami dla nich no po prostu nie do przeskoczenia. I na końcu, tak jak w przypadku sieciarza jaskiniowego, mamy oczywiście objawy ugryzienia. Czy ugryzienie tarantuli ukraińskiej jest groźne dla człowieka? Widzicie, można zadać normalne pytanie z tym czy na początku. Spokojnie, to nie atraks ani nie czarna wdowa. Ten pająk z rodziny pogońcowatych, który nie ma nic wspólnego z ptasznikami. Yy... Aha, i tu jest kropka. No, no to to zdanie już kompletnie nie ma sensu. Ugryzieniem człowieka nie powali, występują jednak takie objawy jak ból i długotrwała opuchlizna. Zostaną też widoczne ślady po ugryzieniu pająka, bo ukraińska tarantula ma pokaźne kolce jadowe i ruchome. Boże, daj mi cierpliwość. Jakie kolce? Przed chwilą były zęby, teraz są kolce jadowe. Ludzie, pazury jadowe. Pazury jadowe, panie Wojciechu, to jest dobra nazwa i tej należy używać. I są ruchome. No oczywiście, że są ruchome. Szczękoczułki pająków składają się z dwóch członów, o ile pamiętam, czyli jest ta bulwa, z której wystaje pazur jadowy, który jest składany. I, i tyle, żadna wielka filozofia, każdy pająk tak ma. Jeśli występuje alergia na jad pająków, objawy mogą ulec intensyfikacji. Co ciekawe, niektóre peptydy znajdujące się w jadzie Lycosa singoriensis wykazują liczne właściwości antydrobnoustrojowe przeciw bakteriom gram ujemnym i gram dodatnim oraz grzybom. To jest ciekawe, chciałbym znaleźć źródło tych informacji i bardzo chętnie przeczytam. Jeżeli macie, to podeślijcie. Ciekawostka. Na świecie zidentyfikowano pięćdziesiąt tysięcy gatunków pająków, z czego około dwieście ma jad na tyle silny, by zagrozić zdrowiu albo życiu człowieka. Tak jest, nie wiem, czy to jest dwieście, ale faktycznie dość sporo pająków ma jad bardzo silny. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli chcielibyście, żebym nagrał wam cały odcinek o najbardziej jadowitych pająkach na świecie, czyli właśnie atraks, wałęsaki brazylijskie, rodzaj Sicarius i tak dalej, i tak dalej. To tyle. Dajcie oczywiście również znać, co sądzicie o tych artykułach. Chętnie wysłucham waszych opinii i widzimy się w kolejnym materiale. Hej!